Gary Medel. Con il numero ventinove Lorenzo De Silvestri.
Dosyć gadania. Zaczynamy grę. Doskok do rywala i po akcji. Marin. Carboni. Ale uwaga, jest pod presją. João Pedro. Ładny dribbling, zawodnik idzie dalej. Ach, parę centymetrów niżej i mielibyśmy gola. W momencie rozpoczęcia meczu nie wiadomo, który z graczy zadecyduje o jego wyniku, ale w tym przypadku spore są szanse, że to właśnie on odegra tu kluczową rolę.
Zobaczymy, czy podtrzyma dzisiaj dobrą passę. W poprzednim meczu zdobył dwie bramki i był niesamowicie groźny.
Marin. Caceres. Strootman. Martin Caceres. Nahitan Nandez. Bardzo ładnie teraz w obronie. Znowu mogą konstruować akcję. Utrzymali się przy piłce, więc sędzia stosuje korzyść. Na skrzydle ma sporo przestrzeni. Naprawdę pachnie nam tutaj dobrą okazją. Jest czas, jest miejsce, można centrować. Rykoszet! Ta interwencja ratuje zespół przed stratą gola. Medel.
Arnautowicz. Dośrodkowuje w pole karne, ma komu zagrać. I mamy pierwszą bramkę w tym meczu.
Zaczną się wreszcie emocje. Spójrzmy w powtórce na to świetne dośrodkowanie. Idealnie to zagrał. Ładne złożenie się do strzału, instruktażowa główka. Tu po prostu musiała być bramka.
Rete del Bologna con il numero otto, Nicolas Dominguez.
Prowadzą zatem jeden do zera. De Silvestri. Przenoszą teraz grę na drugą stronę boiska. Świetne teraz zachowanie, znowu są przy piłce. Było przewinienie, ale nie ma przerwy w grze. Tyle, że w końcu rozbrzmiewa gwizdek. Ta puszczona korzyść nie miała sensu. Zagrywa z wolnego piłkę w pole karne. Świetne teraz przerwanie akcji, oddalenie zagrożenia. Mają teraz szansę na kontratak. Ale może teraz będzie szansa. I mamy gola! Tak, mają teraz dwa gole przewagi. Rywal jest w bardzo trudnej sytuacji.
Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasieków obronnych. Do bramki nie było szczególnie blisko, ale uderzenie okazało się tak silne, że bramkarz nie miał szans.
Ha segnato il Bologna con il numero novantanove, Musa Barrow.
No to mamy dwa do zera.
È stato ritrovato un orologio da uomo. Il proprietario può presentarsi munito di documento presso il posto di polizia dello stadio.
Marin. João Pedro. Powinien do tego dojść. Nie, jak się goni wynik, to nie można marnować takich sytuacji.
Tak, a była to świetna okazja, by wrócić do gry. Drużyna miejscowa rzadziej bywa przy piłce, oddają inicjatywę przyjezdnym. Cóż, prowadzą, mogą dać trochę pograć przeciwnej drużynie, przegrupować się, zacieśnić szyki. Tyle, że bieganie za piłką jest bardziej męczące niż bieganie z piłką, więc na dłuższą metę to może nie być taki dobry pomysł.
Ma piłkę na skrzydle. I co teraz? Popatrzmy. Nahitan Nandez.
Okazja do dośrodkowania teraz. Arbiter nie wahał się ani chwili, odgwizdał przewinienie. I głęboka wrzutka w pole karne. Wydawało się, że wybije piłkę daleko, ale nadal może tu być groźnie. No i znowu są przy piłce. Ciągle utrzymują się przy piłce, mogą to rozegrać na różne sposoby. Strata, muszą uważać. Soriano. Dużo miejsca teraz z boku, może tamtędy poprowadzić akcję. Mistrzowski teraz odbiór we własnym polu karnym. Zastosowana korzyść, gra idzie dalej. Błąd i strata może być bardzo kosztowna. I bramkarz! Było groźnie!
Strzał był z tak bliska, że tutaj zdecydował czysty refleks. Doskonała reakcja.
Gary Medel. Hickey. Marko Arnautović. Dobrze odczytali zamiar rywali. Mogą znów budować teraz akcję. Cudowna teraz piłka do przodu, idealna na dobieg. Dociera podanie, może być bardzo groźnie. Nie, nie tak, źle to teraz wybija. Wciąż może coś z tego być. Jesteśmy coraz bliżej bramki, robi się groźnie. Jedenastka. Tak się kończą podobne zagrania w polu karnym. To może dać im nadzieję. Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę. Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami czterdzieści pięć minut emocji. Medel. De Silvestri. Gary Medel. De Silvestri. Arnautović. Uwaga, strata może tu być kosztowna.
Będą musieli wymyślić coś naprawdę specjalnego, aby przedrzeć się dzisiaj przez taką defensywę. Gramy dalej. Korzyść. Dobre ustawienie w defensywie to połowa sukcesu. Znowu są przy piłce. De Silvestri. Soriano. Są już na przeciwległej połowie. Popatrzmy teraz, jak to spróbują rozegrać. Znakomite wykończenie! I oto ma na koncie już dwa trafienia. Teraz, czy dołoży do tego trzecie?
Raz jeszcze przyjrzyjmy się Tomku tej bramce. Nie zazdroszczę golkiperowi w tej sytuacji, bo uderzenie było naprawdę soczyste. Tego się nie da wytrenować, z tym trzeba się urodzić.
Ha segnato il Bologna
I mamy obecnie trzy do zera.
Nicolas Dominguez.
Sędzia przerywa grę po tym przewinieniu. Będzie kartka czy tylko upomnienie?
Del Cagliari che si affida al cambio. Lascia il campo
A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych.
In campo con il numero ventisette Alberto Grassi.
Roberto Soriano. Nicola Sansone. Zaraz pewnie zobaczy żółty kartonik. Nie można wykonywać wślizgów w taki sposób. Za takie zachowanie musiała być żółta kartka.
Sędzia nie ma wątpliwości, że to jedyne rozwiązanie.
Dobrze teraz w obronie. Świetnie się ustawili. Znów mają piłkę. Kevin Strootman. Ależ teraz otwiera się szansa na kontratak. Kontratak, a obrońcy wracają bez entuzjazmu. Ach, mieli piłkę i wydawało się, że mieli też pomysł na akcję. Czy trafi do siatki? I gol! O rany boskie, co tu się dzieje? Kibice sprawdzają wytrzymałość naszych bębenków. Opłacało się spróbować tej akcji. Zasłużone gratulacje.
Zobaczmy jeszcze raz ten błąd, który doprowadził do straty gola. W takich sytuacjach lepiej po prostu wykopać piłkę i nie ryzykować.
Gol del Cagliari con il numero quindici Kevin Strootman.
A więc mamy trzy do jednego. De Silvestri. Soriano.
Spokojnie rozgrywają teraz piłkę między sobą. De Silvestri. Soriano. Nicola Sansone. Zostało dwadzieścia minut do końca tego meczu.
Miejscowa drużyna zdecydowanie częściej jest przy piłce i znajduje to odzwierciedlenie na tablicy wyników. Obrona przeciwników nie bardzo potrafi poradzić sobie z ich ciągłymi atakami, wspieranymi przez dobrze dziś grającą drugą linię. Przy takiej grze wynik mógłby być wręcz jeszcze wyższy.
Gary Medel. Powstrzymany ten atak, ale akcja wyglądała groźnie. Muszą się bardziej pilnować. Akcja przyspiesza, dobry lob. Co teraz zrobi? Zacentruje? Tak! Znowu bramka! Co za mecz! Olbrzymie straty niemal całkowicie odrobione. Piłka nożna jest niesamowita.
Spójrzmy, świetnie tutaj znalazł miejsce na dośrodkowanie i precyzyjnie posłał piłkę. Czapki z głów, bo ta główka była tego warta. Świetne uderzenie, znakomita bramka.
Ha segnato il Cagliari con il numero trentatré Dalbert.
A zatem jest teraz trzy dwa. De Silvestri. Gary Medel. De Silvestri. Obie drużyny mają przed sobą ostatnie dziesięć minut.
Trudno opisać, co się teraz dzieje na stadionie. Kibice gospodarzy jak na szpilkach dopingują swoich, ale mają powody do obgryzania paznokci. Prowadzą tylko jedną bramką. To się może zmienić choćby jeszcze w ostatniej minucie.
Udane wejście, akcja przerwana. Jest podanie w ofensywie, co dalej? Dobrze się ustawiają, rywalom trudno rozegrać akcję, znów są przy piłce. Patrzę na zegarek, to już może być ostatnia szansa na zdobycie gola. Ma tu trochę miejsca na wrzutkę. I oczywiście broni Łukasz Skorupski.
Ma teraz przestrzeń na skrzydle, może pociągnąć. Czy trafi? Jest gol! Proszę Państwa, czekaliśmy na to. Doczekaliśmy się. Piękne trafienie. Kibice naprawdę mają powody do radości.
Powtórka. Możemy ponownie rzucić okiem na całą akcję. To wycofanie piłki było prima sort. Znakomita okazja do strzelenia gola z takiej odległości. Trudno się pomylić.
Ha segnato il Bologna con il numero dieci, Nicola Sansone.
I po tej bramce jest cztery do dwóch. Jest potwierdzenie. Tylko dwie minuty doliczone do regulaminowego czasu gry. I oto słyszymy końcowy gwizdek. Gospodarze cieszą się z trzech punktów.